Drogie dzieci. Bardzo drogie. Nawet nie wiecie, jak bardzo. No. W każdym razie dzisiaj spotykamy się, ponieważ Epic Games zepsuło te takie, no wiecie. Jak to się nazywa, kurde? Pancerne ściany, właśnie tak, pancerne ściany, o to mi chodziło, nie wiem, o co ci chodzi, mały człowieku. Że ja nie wiedziałem, jak to się nazywa? No chyba cię łeb boli. Ja wiedziałem i dalej wiem, jak to się nazywa. W każdym razie, w potajemnej pieczarze jest pewien błąd, który powoduje, że można wejść pod mapę. Oczywiście znowu w potajemnej pieczarze. Jak żeby gdzie można było znaleźć inne miejsce niż potajemna pieczara, żeby wejść pod mapę. No chyba was pokręciło, że to mogłoby być słodkie skrzyżowanie. W każdym razie tutaj trzeba umieścić pancerną pułapkę i teraz sobie w spokoju zniszczyć tą ścianę. Tylko że mi się bardzo nie chce tego robić, ponieważ to jest mega nudne, tak niszczyć głupią ścianę, która ma 2500 HP, ale dobra. Let's go. I widzicie to? Aha! A! Let's go! Jesteśmy pod mapą! Teraz możemy oczekiwać tylko na bana za wykorzystywanie Ja.